Stroje biało-zielone. Drużynę Chojniczanki wyprowadzają dzisiaj młodzi zawodnicy z jednej z grup naborowych. Brawa także dla nich. Dokładnie tak, proszę Państwa, jeszcze raz wielkie owacje. Osobne brawa także proszę skierować dla byłego gracza Chojniczanki, dzisiaj w drużynie Tura Turek z numerem 25 Filip Marciniak. Przywitanie piłkarzy obu ekip, kapitani obu drużyn, czyli Damian Sędziak w Turze Turek oraz Sławomir Ziemak w zespole Chojniczanki. Jeszcze rzut oka na wyniki innych spotkań. Olimpia Grudziądz w dalszym ciągu wygrywa 1-0 z Eloną Toruń. Natomiast na boiskach Ekstraklasy tuż przed końcem pierwszej połowy Arka Gdynia przegrywa u siebie z Ruchem Chorzów 0-1. I szansa dla Tura Turek z numerem 9. Jest to Damian Sędziak, kapitan Tura, zarazem jego najlepszy strzelec, który właśnie zdobył bramkę, proszę Państwa. Tak więc, proszę Państwa, katastrofalny początek tego spotkania. Wydaje się, że błąd w tej akcji popełnił Krzysztof Baran, który nie zaasekurował krótkiego słupka i właśnie w ten krótki słupek Damian Sędziak znalazł trochę miejsca i właśnie tam skierował piłkę, dając swojemu zespołowi prowadzenie. Tak więc niespodziewanie już od samego początku Chojniczanka musi odrabiać straty, który chyba we wszystkich spotkaniach tego sezonu wybiega w pierwszym składzie. Teraz wydaje się, że faulowany był Tomasz Parzy i w trzeciej minucie będziemy mieli stały fragment dla Chojniczanki, dogodna pozycja, ale teraz widzę, że Tomasz Parzy zostawia tą piłkę dla Marcina Trojanowskiego i to właśnie młody skrzydłowy Chojniczanki będzie egzekwował ten rzut wolny. Trojanowski, ładny strzał tuż nad bramką. Strzelał, bo 3 gole Chojniczanka w tym sezonie zdobywa rzadko. Sędziak. Sędziak znowu ma trochę więcej miejsca. Sędziak i teraz Krzysztof Baran naprawia swój błąd z tej pierwszej akcji i broni strzał najlepszego piłkarza, najlepszego strzelca Tura Turek, Damiana Sędziaka, który wliczając dzisiejszego gola zdobył już na boiskach drugiej ligi 6 bramek.
Ruszył teraz zdecydowanie do tej piłki Kaźmierowski. Utrzymuje się na nogach Kaźmierowski. Aj, trochę się zawahał i to zdecydowało, że chyba nic z tej akcji nie wyjdzie. Dobra interwencja Becalika. No, całe szczęście, że jeszcze jesteśmy przy piłce. Teraz Atanackowicz ma trochę więcej miejsca. Zdecydował się na strzał. Genialna interwencja Gerarda Bieszczada. Strzelał Aleksander Atanackowicz. Dośrodkowanie z rzutu rożnego po raz kolejny. Tomasz Parzy. Parzy i kolejny raz teraz z kolei po uderzeniu Roberta Sieranta dobrze interweniuje Bieszczad. Jest tutaj Andruszczak. Na prawą stronę Trojanowski. Na obieg idzie właśnie Andruszczak. Dobre zagranie w tempo. Andruszczak jednak już zza linii końcowej. Kaźmierowski. I utrzymuje się przy piłce Parzy. Ewidentnie był pociągany za koszulkę. Nie ma jednak żółtej kartki dla Mateusza Roszaka. A jednak jest pierwsza żółta kartka w tym meczu. Drodzy Państwo, pierwsza żółta kartka w tym spotkaniu. Ukarany Mateusz Roszak z Tura z numerem 24. Ziemak przeskakuje, Trojanowski, rykoszet, ta piłka odbita od muru. Opuściła boisko. Kolejny futbolówka padła łupem przyjezdnych. Wracał Trojanowski, wpadł na Ninkowicza. Uwaga, teraz Sędziak. I niestety 2-0. Drodzy Państwo, 29. minuta meczu, drugi gol dla Tura Turek i ponownie strzelcem tej bramki Damian Sędziak z numerem 9. Teraz Andruszczak, może on dobrze dośrodkowuje. Andruszczak do Gipczyńskiego, jeszcze jest tam Hajdamowicz, ale Jóźwiak uprzedza go. Składał się to jeszcze przewrotką do strzału Gipczyński. No i uwaga, bo szansa na kontratak dla Tura. Marciniak kontra Mikołajczyk. Marciniak. Marciniak schodzi do środka. Marciniak i wywalczył rzut rożny dla swoich partnerów z drużyny. W 2 minutach prowadzi tu w Chojnicach 2-0, tak jest, także na pewno nie dziwi to, że podopieczni Wojciecha Wąsikiewicza nie spieszą się zbytnio z rozgrywaniem swoich akcji. Teraz Hajdamowicz pogubił się trochę, stracił piłkę. Sędziak, ale w przeciwieństwie do tych pierwszych dwóch prób, ta bardzo niecelna.
Jakoż, Sierant, może teraz, już ostatnia akcja chyba w tej połowie, Ziemak. Ziemak po raz kolejny, to jego podanie gdzieś zatrzymuje się w nogach piłkarzy Tura Turek. Dobre zagranie Marciniaka, na szczęście przytomnie. Krzysztof Baran. Jeszcze Marciniak, Marciniak. Cały czas Marciniak, nie było faulu. Jakoż wyprowadza piłkę, ale chyba sędzia nie pozwoli grać dalej. Jednak dokładnie tak, koniec pierwszej połowy. Rozpoczęła się druga połowa tego spotkania. Komplet zmian w Chojniczance. Na boisku pojawili się wcześniej Magdziński, Gipczyński. Teraz w miejsce Sławomira Ziemaka Tomasz Lenart. Tak więc cały limit zmian wykorzystany przez trenera Kapicę. No i cóż, pozostaje liczyć, że teraz zmianie ulegnie także obraz tego meczu. Pierwsza połowa, powiedzieć nieudana, to powiedzieć za mało. Bodaj Igor Witczak z numerem drugim był bliski skierowania i do siatki. Teraz uwaga, Magdziński. Magdziński, Kaźmirowski wyprzedzony przez Becalika i szybko ta akcja przeniosła się pod bramkę Bieszczada. Mamy rzut rożny dla Chojniczanki. Oczywiście Tomasz Parzy. Chyba trochę za wysokie to dośrodkowanie. Sierant nie zdołał zgrać piłki, no ale cały czas jeszcze drybluje, teraz dośrodkowuje. Kaźmirowski miał na plecach obrońcę, to uniemożliwiło mu oddanie strzału. I co? Żółta kartka za symulację dla Artura Andruszczaka. Przez chwilę miałem nadzieję, że będzie rzut karny, ale no niestety żółta kartka właśnie dla Andruszczaka. No nie ma co się dziwić, dla nich zwycięstwo, prowadzenie 2-0 z Chojniczanką na jej boisku. To jest już naprawdę fantastyczna sprawa. Lenart zablokowany. Lenart teraz do Parzego. Parzy i bramka! Drodzy Państwo, 50. minuta, jeszcze nic straconego, bo właśnie Chojniczanka zdobywa pierwszego gola w tym meczu. Jego strzelcem z numerem 15 Tomasz! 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 Dokładnie tak, Tomasz Parzy, 1-2. Posłał piłkę w długi róg i dał Chojniczankę, Parzy! Jest gol! Fantastyczna sprawa!
Drodzy Państwo, w kolejnej minucie kolejna bramka. Chojniczanka remisuje już 2-2 z Turem Turek, a drugiego gola zdobył Tomasz! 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 Chojniczanka, Chojnice, Tur Turek 2-2. Carlos Bebeto, Brazylijczyk, który przyszedł do Tura z Polonii Słubice. Przez chwilę zamarłem, bo dośrodkowanie Tomasza Lenarta mogło zaskoczyć Gerarda Bieszczada, ale ta piłka dosłownie o centymetry minęła bramkę gości. Ponownie za mocno dośrodkowuje Parzy, a jest tu jeszcze Lenart i chyba ręką zagrywał jeden z piłkarzy Tura Turek, zgadza się i będziemy mieli rzut karny dla Chojniczanki, proszę Państwa. 70. minuta meczu, znakomita szansa przed Chojniczanką. A ma szansę po raz kolejny w tym meczu doprowadzić do remisu. Sierant kontra Bieszczad. Sierant gol! Proszę Państwa, po raz kolejny Chojniczanka doprowadza do wyrównania strzelcem bramki z rzutu karnego Robert! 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 Chojniczanka, Chojnice, Tur Turek 3-3. Rzut rożny dla Tura. Pięciu zawodników gości w polu karnym. No i zdobywają oni, proszę Państwa, bramkę z numerem 5. Robert Stachowiak. Proszę Państwa, gol dla Tura Turek. Bramkę zdobył z numerem 5 Robert Stachowiak. Jakosz, atakowany przez dwóch graczy. Znowu niecelnie zagrał Jakosz i znowu jest szansa na kontratak dla Tura Turek. Proszę Państwa, przewaga zawodników przyjezdnych. Sędziak, Sędziak i niestety bramka Filipa Marciniaka w 88 minucie. 88 minuta spotkania. Goście zdobywają czwartego gola. Strzelcem doskonale nam znany z numerem 25 Filip Marciniak. 7 bramek na boisku w Chojnicach, no ale szkoda, że ta czwórka pod napisem gościa, a nie pod napisem gospodarze. No ale cóż, taka jest piłka.
Na pewno jeśli są jacyś neutralni kibice, ale może o tym za chwilę. Tur Turek, szansa na piątego gola i ta piąta bramka wpada po uderzeniu samobójczym. Chyba Mikołajczyka. Piąta bramka dla zespołu z Turku, jej strzelcem Michał Mikołajczyk. Jest to gol samobójczy.